Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną jest to. Kliknij się. Ze mną jest to. Czyli ze mną jest Huawei Watch G T sześć Pro. I to są takie trochę pierwsze wrażenia, a trochę nie pierwsze wrażenia, trochę takie przemyślenia, bo to nie jest recenzja, bo mam go kilka dni. E, korzystam od trzech, co jest istotne i zaraz do tego przejdziemy. To jest G T sześć Pro, nie najładniejszy, bo to jest jakąś tam gumową opaską, a nie tam bransoleta, full wypas, tylko opaska gumowa, ale tragedii nie ma. Jest ok. I mm, co chcę dzisiaj nagrać? Trochę w ostatnim czasie mam niechęć do smartwatchy. I trochę mam taką niechęć do tego swojego, też mam taką jakąś, ech, tu jest ten mój, który jest nadal fajnym zegarkiem, nadal jest dobrym zegarkiem, ale jakoś tak, ech, po-, powstały ten, pokazali nowe Samsungi i tak, ech, tylko obrotowa koperta fajna. Pokazali, e, e, Watch, e, Apple Watche, ech. I pokazali te. I gdy chciałem powiedzieć mech, to jedna rzecz, i teraz mówię to zupełnie poważnie, całkiem uczciwie, jedna rzecz mnie przekonała. Super wytrzymała bateria do dwudziestu jeden dni. I to jest coś, czym się... O Jezu, to jakieś głupoty. Rabaty do minus sześćdziesiąt siedem procent. Nie chcę rabatów. I to jest coś, co mnie niesamowicie kusi i przykuło moją uwagę. Bo wiecie, wiecie jak to producenci obiecują. Yy, siedem lat będzie chodził bez tego, po trzech dniach się rozładował. O, no bo to, to tak, tak. Nie. Huawei obiecuje dwadzieścia jeden dni, do dwudziestu jeden dni. Ja sobie włączyłem tutaj, więc wiem, że będzie mniej, włączyłem sobie Always on Display, żeby zawsze, to się nazywa zawsze na ekranie chyba tutaj. Tak? Zawsze na ekranie. Yy, żeby zawsze się pokazała jakaś tam tarcza, nawet taka, wiecie, wygaszona trochę, ale żeby coś było, żeby to nie było czarne tło. I korzystam z tego zegarka już trzy, trzy i pół dnia. I on ma siedemdziesiąt dziewięć procent baterii. Czyli przy Always on Displayu, przy takim normalnym użytkowaniu, piętnaście dni, dwa tygodnie. Kurde, tym się jarałem. I to jest zegarek, który dla mnie już jest ok, bo spokojnie mi trzyma tydzień do dziesięciu dni. Zależy od, y, od użytkowania. Ten przy Always on Displayu wygląda, że trzyma koło dwóch tygodni. A jak troszkę poograniczam, to będzie trzymał nawet koło trzech tygodni.
I wiecie, co Wam powiem? To jest takie luźne moje przemyślenie, że właśnie to może być przyszłość smartwatchy. Nie Samsung, nie e, Apple, ale to. Nie Garminy też, które są fajne, ale no nie dla wszystkich, nie oszukujmy się, tam jest tylko dla sportowców. A tutaj macie dość sporo od sportowych rzeczy w tych zegarkach. Macie kompatybilność z iOS-em i z Androidem, co jest takie, wiecie, bolesne, bo przy Samsungach, Jezu, to brzmi jak sponsorowana, sponsorowany materiał. Panie Huawei, podaję blika. Znaczy ty podaj mi blika. Nie, to nie jest jakby. Mm. To jest coś, co chciałem po prostu nagrać, żeby taki wrzucić luźniejszy materiał i zobaczyć, jak Wam się będzie ten materiał podobał. I wydaje mi się, że ten zegarek, niekoniecznie może ten, ale właśnie taki zegarek jest przyszłością. Jest dość ładny, wygląda spoko, bateria jest oszałamiająco dobra, do trzech tygodni, super, ma dość sporo trybów sportowych, jest iOS, jest Android, oby, z obydwoma są kompatybilne, co nie ogranicza nas do, bo tak jak mówiłem, Samsung to wiecie, niby działa, działa tu i tu, ale tak naprawdę jak nie masz Samsunga, to trochę ograniczony jest. Apple Watch to w ogóle. Więc to jest moim zdaniem coś fajnego. Szczególnie, że te zegarki, i tutaj panie Huawei, jakiś kod promocyjny byś mi dał. Szczególnie, że te zegarki poszły teraz w trochę lepszych cenach są, bo jest promocja na start tysiąc czterysta za tego w promocji, dwie stówki, a y, jeśli chodzi o tą wersję najlepszą z kopertą, z kopertą, z kopertą, z bransoletą, z bransoletą kosztuje tysiąc osiemset, też jest w promocji i on wygląda super i go będę chciał na pewno sprawdzić, jak tylko będzie możliwość, dla samego zegarka, bo to nie będzie różniło się od tego, tylko będzie po prostu tytanowa bransoleta. A jak wiecie, ja lubię bransolety, nawet wyciągnąłem swój zwykły zegarek, który też ma może nie tytanową, ale ma bransoletę. I przechodząc do meritum podsumowania, bo już trochę o tym powiedziałem, mimo że ten zegarek jest gumową bransoletą, co mnie dość irytuje przeważnie, korzysta mi się całkiem wygodnie, w recenzji jeszcze sobie pokorzystam z niego z tydzień, dwa i wtedy dopiero nagram, czy mi się go naprawdę wygodnie korzystało z niego przez dłuższy czas. Ale wydaje mi się, że to może być coś, w co ja bym chciał, żeby branża zegarków szła. Czyli to jest nadal zegarek, który działa bardzo responsywnie, ma bardzo ładny ekran, wszystko tutaj śmiga. To nie jest tak, że to jest zegarek, który tam muli i wiecie, jest ograniczony, tylko on nadal jakby wszystko, wszystko tutaj działa jak tak, jak powinno. I to jest moim zdaniem kierunek, w którym powinna iść branża.
Nie, kuźwa, zróbmy troszeczkę jaśniejszy, jakieś funkcje mierzenia, nie powiem czego, bo same głupie rzeczy im przychodzą do ten, tylko zróbmy zegarek, który ma fajne mierzenie, który ma fajne parametry, wygląda spoko i który ma baterię. Może, nie oszukujmy się, no, do tej baterii zwykłego zegareczka to mu dużo brakuje. I sądzę, że nigdy mu nawet nie dorówna. Ale niech to nie będzie dzień, dwa. Niech to nie będzie tydzień. Niech to będą dwa tygodnie. Jak w tym, niech to będą trzy tygodnie, jak chcecie poszczędzać. Ja wtedy wyjeżdżam na dwa tygodnie wakacji i ja mówię, nie biorę ładowarki, mam zegarek, który wytrzyma. I już przy tym się jarałem, jak dziki, tygodniem, to przy tym jaram się jeszcze bardziej. I oczywiście, co, co, co ważne, ten zegarek spoko, ale zwykłe bez Pro też mają do dwudziestu jeden dni baterię. Jeszcze ich nie miałem, więc zobaczymy, ale też ma być dwadzieścia jeden dni max, więc liczę, że tak rzeczywiście będzie. Bo jeżeli ten czas jest rzeczywisty, na razie moje pierwsze testy pokazują, że tak, że można tyle poosiągać, znaczy zobaczymy, czy dwadzieścia jeden dni, ale dwa tygodnie z Always on Displayem, a bez tego dłużej, to to może być coś fajnego. To może być coś fajnego. Dajcie znać, co sądzicie. I czy w ogóle lubicie takie zegarki z paskami. Dajcie suba, bo zawsze o tym zapominam. Czy jednak, jak ja, wolicie, wiecie, bransoleta team? Czy taka guma dla Was jest ok? Od biedy ujdzie, no. Ale jednak bransoleta to bransoleta. Dobra, kończę, bo za długo będzie. Pozdro.